Okej, cześć wszystkim, z tej strony P C K P, a to jest kolejny odcinek z serii e, Forestry Craft, z serii poradników do Forestry Crafta. E, dziś, zgodnie z obietnicą, e, zrobimy sobie farmę tych e, pumpkinów, czyli dyń i e, melonów, bo farma ma dwa zastosowania. E, na początek pokażę wam cały crafting dzisiejszego, crafting dzisiejszego odcinka. Crafting rzeczy potrzebnych do dzisiejszego odcinka. Potrzebujemy dwóch melonów i dwóch dyń, czterech sztuk szkła i arboretum, czyli maszyny, która posłużyła nam do zrobienia farmy drzew. Potrzebujemy też Pumpkin Harvester, czyli dwóch dyń znowu i dwóch melonów, także czterech szkieł i jednego loggera, czyli maszyny służącej nam do e, ścinania drzew. To już cały crafting z dzisiejszego odcinka. Teraz przejdźmy do przygotowania. Robimy wszystko dokładnie tak samo jak w każdym poprzednim i następnym odcinku. Jak widzimy, w środku widnieje obrazek dyni, ale także melona. Tak więc możemy już się wtedy domyślić, że chodzi, że chodzi o obydwie te farmy. No i znowu silnik się przekręcił. Nie mogą współpracować. Okej. Okay. Teraz już jestem w pełni przygotowany na takie sytuacje. Tu sobie wkładamy standardowy dirt. Tutaj standardowo y, seedy. I tu, tu się nie przejmujcie. <laughs> Tu się nie przejmujcie, tak jak przy farmie drzew się nie przejmujcie, że on tu chce piasek. Piasek się tworzy tak jak przedtem z dirtu. Także tutaj dirtu trzeba mieć od groma. E, tak, standardowa skrzynka. O, i przy okazji jest ze mną Denis, albo jak kto woli Makesik. E, Makesik ma teraz Z W, także nie będziemy nic za niego mówić na razie. Okej. No i farma już się zaczyna robić, jak widzicie.
Ona robi podkop pod, <laughs> pod dirt, nie? Czemu ona robi podkop pod dirt, jak już ma dirt? I zostawia klocki. Jakbym nie mogła ich zebrać. Chociaż coś mi się tak wydaje, że... Przepraszam, że ona może to zebrać, <laughs> tylko ja po prostu ją wypchałem za bardzo. Hmm. Nie, nie może zbierać. Czyli my musimy pozbierać cały dirt. Ja sobie do dzisiejszego odcinka włączę t-, magnet moda, żeby, żeby mi itemy leciały do mnie. Teraz dziura chyba będzie wypełniona dirtem i wodą. Tak mi się wydaje. Nie pamiętam, jak ta farma <laughs> działała, także proszę o wyrozumiałość. Tak, i jak zauważycie, teraz odcinki będą bardziej systematyczne. Będą się pojawiały prawie codziennie w godzinach popołudniowych, czyli gdzieś tak druga, dru, druga, trzecia będą się pojawiać. YouTube mi odblokował opcję, ten, opcję, która dotychczas była tylko dla partnera, czyli opcję ustalenia godziny opublikowania danego materiału filmowego. Tak więc mogę wypuszczać filmy, nie będąc przy komputerze akurat. To jest dosyć ciekawa sprawa. Tak więc filmy będą się pokazywały tak druga, trzecia, jak mówię. A to z takiego powodu, że byście mogli po powrocie ze szkoły i spokojnym zjedzeniu obiadu oglądać mój odcinek. O, jak ładnie itemy do mnie lecą. <laughs> Lecą na mnie, można by było powiedzieć. Hmm.
Denis, jesteś? Denis! Chyba go nie ma. Denis! Hmm. Ciekawe, dlaczego tu nie dało wody. Denis! Przywitaj się.
Co?
Przywitaj się z widzami.
A, siemanko. <laughs> Nie czaiłem, o co ci chodzi.
I co, działa ci ta farma?
Eee,
I co, działa ci ta farma?
Znaczy, coś tam ruszyła.
Aha, moja już stawia dirta zaoranego. Tylko nie wiedzieć czemu...
A moja już tutaj stawiana.
Tylko nie wiedzieć czemu w jednym miejscu nie dało wody.
Co? Moja też nie daje wody.
<laughs> Moja w jednym miejscu tylko nie dało wody, a tak to wszędzie dała.
Moja jeszcze ani... Moja dopiero robi te, te y, miejsce.
Aha.
Znaczy, że miejsce zrobiła teraz, y, kładzie już y, te luki zaorane.
Aha. A, to moja teraz, teraz wyrównuje sobie, żeby już było zaorane wszystko. Chyba położy wodę. Nie, nie położy.
Ej, a moja zostawiła y, już w dwóch miejscach y, dziurę.
No to to są dziury na wodę, tylko one <laughs> powinny być z wodą już. O, położyło mi wodę.
Dopiero jest woda.
A ja nie dałem nawet.
Położyło mi wodę. No bo te farmy są takie, takie fajne, <laughs> że, że dają same wodę, nie wiadomo skąd.
Ale mi można powiedzieć, że wiadomo, bo ja mam z tego... E, ja mam napęd y, na węgiel, a żeby go schłodzić, to podstawiłem koło niego tego. E, wodę.
<laughs>
A dwa... Pada jeszcze. To więc... Nie to wiadomo skąd.
No u mnie nie. U mnie znikąd się pojawia ta woda zawsze.
Spadaj mi stąd, świnia. Nie chcę cię. Ty jeszcze mi po tym zaoranym.
<laughs> Nie wiem, czy w ogóle zauważyłeś, ale tutaj na tym, na tej maszynce, co, co ten, co sadzi, jest, jest wizerunek dyni i melona. No w sumie dynia i melon to jest to, to samo. Tylko że dynię da się założyć na głowę, nie da się jej zjeść, a <laughs> ten, a melona da się zjeść, a nie da się na głowę założyć. I z dyni może...
Ale ta farma jest.
I...
To jest fajne.
No ja bym w życiu tak farmy nie zrobił w sumie. Nie pomyślałbym o tym, że można tak zrobić farmę. Ja myślałem na początku, że to będzie wyglądało, ten, jak pierwszy raz to odpaliłem, to myślałem, że ta farma będzie wyglądać tak jak farma zboża, czyli że będzie taki okrąg wokół tego, z dirta wokół e, maszynek. Dobra, no to... E...
Everybody.
<laughs> Czekaj, jeszcze... E, a właśnie, zobaczę, czy to jest... E, a nie, nie ma, nie ma biomas. Biocel? Compressed plants. Skompres...
Białas.
Jaki białas znowu?
<laughs> Nie wiem, co już tak powiedziałem, białas.
<laughs> Dobra, no to wszystko już wam raczej o tej farmie <laughs> wytłumaczyłem.
Wytłumaczyłeś farmę Hałasa.
Zamknij się. Tak. Ty jesteś i tak, e, e, z, z tobą się lepiej gada jak, nagry-, jak nagrywam, bo ty nie przeszkadzasz tak bardzo jak Gucio.
No bo czy to jest w ogóle jakiś...
Przecież nie ogar. No ja myślałem, że, że mi przy, przy poprzednim...
Dobra, czy ja się tak drażnię, ja puszczam na Z W.
Aha. Ja myślałem, że...
Więc będzie teraz trochę bardziej cicho.
<laughs>
Będzie pewnie Z W i i zaraz by y, tego. Niby Z W, a jednak będzie
No.
Teraz Z W wziąć coś. Wziąć coś.
Dobra, a ja się, ja się żegnam. Ty też byś się pożegnał przed Z W. Dobra, nieważne. A, jestem łysy. Dobra, tak lepiej. Yy, no to wszystko wam raczej wytłumaczyłem. Yy, jakby co, macie Craft Guide'a. Yy, także yy, w następnym odcinku zrobimy sobie... Cały następny odcinek będzie poświęcony pszczołom, pszczela-, pszczelarstwie. Także yy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i pa pa.